Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj będzie o tym, jakie mamy rodzaje konfliktów. I zapraszam na krótką prezentację. Myślę sobie, że będzie nam prościej prześledzić to właśnie mając przed oczyma, o czym będziemy rozmawiać. Konflikt i jego rodzaje, dzisiaj mówiąc kolokwialnie, na tapecie z nami. Po pierwsze, chciałabym zwrócić uwagę na konflikt relacji. Jest to coś, co myślę sobie zdarza się każdemu z nas i naprawdę w różnych sytuacjach, bo mogą to być naprawdę bliskie relacje, relacje przyjacielskie, relacje domowe, mogą to być relacje, na których nam naprawdę też zależy, chociaż nie są takie bliskie i to są na przykład relacje w pracy. Tak naprawdę myślę sobie, że nie ma osoby, która byłaby wolna od tego typu konfliktu. I teraz to, co jest ważne, to to, że tutaj pojawiają się często dość silne emocje. Te emocje powodują, że angażujemy się w ten konflikt, że nie potrafimy wyjść i tak sobie stanąć z perspektywy, stanąć obok i dokonać dobrej interpretacji tego, co usłyszałam, tego, co faktycznie zostało zrobione, tego, co ja powiedziałam i jaka była moja intencja. To też wpływa na złą komunikację i na to, że jakby ciężko nam znaleźć tą płaszczyznę, bo gdzieś tam w tych komunikatach się mijamy. Nadając zły komunikat, który wcześniej jakby został uwarunkowany przez moją złą interpretację, no trudno też wymagać, żeby ten efekt tej komunikacji był dobry. Często jest też tak, że pojawiają się pewnego rodzaju stereotypy i nie chodzi mi tylko o to, że są to takie stereotypy na poziomie, że tak powiem, społecznym, ale też stereotypy, które gdzieś tam wytworzyły się również w toku mojego życia, czyli nie wiem, osoby o takim imieniu, które na swoim życiu spotykałam, zawsze były jakieś, albo nigdy, jeżeli ktoś pierwszy do mnie wyciągnął rękę, nigdy się to dobrze nie skończyło, bo zawsze chciał czegoś w zamian, albo coś jeszcze. Są to takie, jakby jak ja się śmieję, stereotypy na własny użytek, czyli są to sytuacje, które gdzieś tam nam się w życiu powtarzały, albo przynajmniej my sobie gdzieś tam stworzyliśmy taki ciąg, że i wydaje nam się, że one się powtarzały i na podstawie tego klasyfikujemy późniejsze wydarzenia. To też oczywiście wiąże się z tą złą interpretacją, bo jeżeli spotykam osobę o konkretnym imieniu, mogę też od razu nadać interpretację, że ona jest taka albo inna, tak, zanim jeszcze ją poznam. Może to rodzić konflikty i może to nie służyć budowaniu pozytywnej relacji. Kolejnym jakby rodzajem jest konflikt danych. Myślę sobie, że on jest taki dość konkretny, czyli tutaj nie mam informacji na przykład, w jaki sposób wykonać zadanie. Ktoś inny je ma, ja je nie mam, ja ich nie mam i w tym momencie zastanawiam się, że to jest trochę nie fair, że mamy ten sam czas, to samo zadanie, ale no jakoś jest to nie w porządku, gdyż ja nie mam po prostu do tego narzędzi. Może być to błędne rozumienie, to troszkę tak jak z tą właśnie tą interpretacją, czyli mam te dane, ale zupełnie inaczej je interpretuję. Mogę na przykład kwestionować procedurę samego zbioru tych danych, czyli wyniki mamy takie same, ale moim zdaniem na przykład drugi zespół zbierał je, załóżmy, nieetycznie albo według nierzetelnych danych. I to też może budzić pewnego rodzaju kontrowersje, zwłaszcza jeżeli na przykład okazałoby się, że to tamten zespół zdobywa tę nagrodę, a to ja podeszłam rzetelnie do uzyskania tych danych. I także to, co już tutaj też wspominałam, różnice w interpretacji, czyli mamy te same dane, ale jednak mimo wszystko szklanka od połowy pusta i do połowy pełna, to dwie zupełnie różne rzeczy. No właśnie, czasami też jest tak, że właśnie tutaj powstaje pewnego rodzaju taki dysonans i to też prowadzi do konfliktów. Konflikt wartości. Myślę sobie chyba najtrudniejszy do rozwiązania, gdyż tutaj najtrudniej kompromisy, ponieważ to jest taki konflikt nasz, naszych wewnętrznych. I teraz naszych wewnętrznych przekonań, naszych wewnętrznych wierzeń, naszych wewnętrznych wartości. To jest nasz ogólny światopogląd, nasze podejście do wiary, do religii. To jest też coś, z czym gdzieś tam dorastaliśmy i jest to jakieś takie spójne z własnym ja. I to, myślę sobie, jest najtrudniejsze do pogodzenia, jeżeli spotykamy dwie zupełnie przeciwstawne, że tak powiem, postawy życiowe, no i pogodzić je naprawdę jest czasami ciężko. Dlatego tutaj może nie będę za bardzo wybiegała w przyszłość, ale jak będziemy mówili o rozwiązywaniu konfliktów, to chyba w tym momencie będzie to taki dobry punkt, żeby się do tego odnieść troszkę dłużej. Mogą być również to wartości dnia codziennego, czyli konwenanse, zwyczaje typu kto przepuszcza kogo przez drzwi, kto pierwszy siada do stołu, komu na przykład, kto pierwszy komu mówi dzień dobry i tak dalej, i tak dalej. I wbrew pozorom, jakbyśmy przyjrzeli się na przykład konfliktom sąsiedzkim, to często tutaj właśnie te konwenanse mają niebagatelne znaczenie. Kolejnym konfliktem jest konflikt strukturalny. I tutaj chodzi, no na przykład w takich korporacjach, tak, czy firmach, tak w ogóle, chodzi na przykład o określenie konkretnych ról. Kto jest szefem, kto jest jakim członkiem zespołu, kto za co odpowiada, jaki mamy podział tych kompetencji i podział zadań, jak rozkładamy te siły i środki na to, żeby to ogólne zadanie było zrealizowane, jaki dajemy czas na wykonanie, czyli że załóżmy jedna osoba ma deadline do piątku, a druga do poniedziałku i czy Tak samo dysponujemy zasobami, czyli tym, czym dysponujemy, żeby wykonać dane zadanie i czy ewentualnie jesteśmy w tym podziale sprawiedliwi i to często właśnie na gruncie zawodowym rodzi właśnie pewnego rodzaju frustrację, zazdrość, <laughs> no i po prostu konflikty. Kolejny konflikt to konflikt interesów i tutaj może być tak, rzeczowy, proceduralny i psychologiczny. I teraz tak, rzeczowy to są takie konkrety, konkretne dobra materialne i niematerialne, czyli na przykład pieniądze, tak jak mówiliśmy przed chwileczką o tych zasobach, to może być na przykład konkretny grant na wykonanie danego zadania, ale też na przykład czas i to o tym też wspominaliśmy, czyli deadline do piątku, deadline do poniedziałku. Może być proceduralny, czyli w ogóle jakie jest polecenie, jak wygląda cały proces, czego powinnam się spodziewać, żeby wykonać to zadanie dobrze i żeby spełnić czyjeś oczekiwania. Jeżeli trochę się gubię już na samym początku, a ktoś inny ma jasno określone cele, może to powodować właśnie konflikty. W kontekście jakby osiągnięcia celu, czyli komuś ten cel będzie łatwiej osiągnąć niż mnie, kiedy ja nie do końca wiem, jakie są zasady. I psychologiczny, i tutaj trzeba wziąć pod uwagę takie cechy jakby tutaj w funkcjonowaniu w ogóle międzyludzkim, takie aspekty jak zaufanie, szacunek, uczciwość, jak to, na czym bazujemy w codziennych relacjach i co nam zdecydowanie pomaga. I tutaj też trzeba byłoby zwrócić uwagę, czy w naszym zespole jest to zaufanie, czy umiemy je zbudować, czy działamy na zasadzie szacunku, strachu, czy jakich innych, że tak powiem, wartości czy aspektów i czy to ewentualnie, jeżeli w danej grupie jest więcej tego właśnie zaufania, szacunku, tych fajnych relacji, a w drugiej jest nieuczciwość, jakieś takie niedopowiedzenia, może trochę niepewności i strachu, to również może powodować takie rozdźwięki między tymi dwoma na przykład zespołami, które realizują jakiś tam cel, i może to prowadzić do konfliktów. Tym razem na tyle, króciutko. Chciałam tylko zasygnalizować, jakie są rodzaje tych konfliktów, a już do tego, tak jak mówiłam, co z nimi robić, jak już się pojawią i jak spróbować z nich wyjść. Myślę sobie, przejdziemy następnym razem już na spokojnie i wtedy postaramy się zobaczyć, jak rozwiązywać to, z czym przyszło nam się mierzyć w życiu codziennym. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.